Nowa wielka paczka w naszym domu oznacza tylko jedno, że musimy ją rozpakować i pokazać Wam, co jest w środku. Julek już tutaj zabiera się z tym nożem, tylko bezpiecznie proszę. Może ja, tata to zrobi, co? No, daj. Za chwilkę Wam powiem, co jest w środku. Możecie już się domyśleć, co w tej paczce jest, bo kliknęliście w ten odcinek i go oglądacie. <laughs> Ale najśmieszniejsze jest to, że została paczka wysłana w piątek. W poniedziałek wyjeżdżaliśmy na takie krótkie ferie i sąsiad dzwoni. Kurier zostawił taką małą paczuszkę dla ciebie. A ja mówię, o nie, małą paczuszkę. <laughs> No i zestresowałem się, bo sąsiad nie ma garażu i musiał trzy dni trzymać tą paczkę. Trzymać musiał tą paczkę w domu. Co mamy tu w środku? Jak każdy się domyślił, jest to kolejny rower. Kolejny elektryczny rower w naszym domu. Uuu, i na cienkich kołach. Wreszcie coś innego niż mamy. O nie, trzeba to porozcinać wszystko. Jak zwykle rower jest bardzo sprytnie schowany w kartonie wielkości, powiedzmy, niewielkiego telewizora. Patrząc na nasz telewizor, to ten karton jest wielkości niewielkiego telewizora. Ale jest to sprytnie jak zawsze schowane. Zaraz to wyjmiemy. Jak zwykle odpakowując taką paczkę, muszę pochwalić dobre zapakowanie tego wszystkiego, bo jest naprawdę to super zabezpieczone. To tak na początek. Nie wiem, czy to przychodziło z Chin bezpośrednio, czy skąd, ale chyba nie bezpośrednio, no bo czekaliśmy od zamówienia tylko trzy dni. Więc raczej nie. Tutaj nawet nie ma ryski. Ryski nie ma na całym urządzeniu, bo jest to super zapakowane. A szło pewnie w jakimś kontenerze. Dobra, odpakowujemy to dalej. Julo, co tu masz?
Siodełko.
Rower złożony, wygląda dość nowocześnie, innowacyjnie i jeździ. Ale wiem, że da się go składać, tylko zauważyłem, że jest tutaj chyba lakierowany już po złożeniu, po zamknięciu, więc nie wiem, czy się złoży. Się składa? Tu się... Czekaj. O.
No czad!
A, bo nóżka jest. O. O.
No czekaj, bo...
Jeden.
I tak wygląda. No może się do bagażniczka zmieści.
No, teraz już wózków nie mamy. Nie no, czad.
Dobra, rozłożę go, uwaga. Ale bogate jest za to wyposażenie. Jest naprawdę klucz do wszystkiego. Po prostu dostajesz paczkę i składasz taki rower w paczce. W salonie, tak jak my. Wybrałem się przetestować ten rower. Rowero motor, jak zwał, tak zwał. Pedałować mi się nie chce, więc teraz ciężko to nazwać rowerem, ale jeżdżę już któryś raz. Eee, może szósty, siódmy, jeszcze ani razu nie pedałowałem. Po prostu fajna zajawka, jeśli chodzi o, o rower. I muszę zauważyć, bardzo mało ma elektroniki, więc mało <laughs> może się zepsuć rzeczy, bo, bo nie ma tak, nie ma licznika prędkości, nie ma Jakiejś tutaj zmiany, nie wiem, biegu czy czegokolwiek, ale to też jest na duży plus, no bo jest bardzo lekki rower, więc można go śmiało spakować, można śmiało go poskładać i włożyć na przykład do samochodu, a jeśli pedałujemy nie dodając gazu, no to on i tak ma to takie przyspieszenie elektryczne, tak jak zazwyczaj robią, mają to rowery elektryczne, czyli raz sobie pedałujemy, powiedzmy pedałkiem i on automatycznie przyspiesza. Fajnym plusem jest też to, że ma y, amortyzowane siodełko, bo ogólnie nie ma jakiejś większej amortyzacji, ale siedzenie, fotelik jest fajnie amortyzowany, że jak są jakieś niewielkie górki, wzniesienia czy kanały, to yy, śmiało można sobie, tak wiecie, znaczy nie, że podskoczyć, ale powiedzmy, że gładziej, lepiej yy, i żwawiej się po prostu przejeżdża przez to. Ale też trzeba powiedzieć, że ten rower ma mini kółeczka, więc jest świetnym rowerem miejskim, ale jeśli chcielibyśmy, nie wiem, podróżować nim po górach, czy po jakichś lasach, pagórkach większych i tym podobne, no to możemy mieć delikatny y, przypał, bo no bo wiadomo, małe kółeczka, tak jak w hulajnodze, no to on tak delikatnie albo nawet dość mocno może, może się wirować, więc jeśli do miasta, jeśli na jakieś niewielkie wycieczki, to fajnie, jeśli gdzieś dalej, no to ciężko. I też nie wiem, jaki ma zasięg, bo testowałem go w sumie raz ładowałem, a z sześć razy, pięć razy jeździłem sobie tutaj po osiedlu czy gdzieś i mam dwie kropeczki. Co to oznacza? Ciężko mi powiedzieć. I trzeba też powiedzieć, że dość szybko przyspiesza, bo jak na taki mały rowereczek, yy, też wam powiem w tym materiale później, jaką ma pojemność akumulatora, ale rower jest naprawdę niewielkich rozmiarów, jest skromny, yy, a przyspiesza całkiem dobrze. Nie wiem, jaką prędkością możemy jechać, ale myślę, że jakieś dziewiętnaście dwadzieścia yy, kilometrów na godzinę, bo ścigałem się, ścigałem się, jak ja to powiedziałem, yy, z Julkiem na motorku, na rowerze. Jego rowerek jeździ chyba czternaście kilometrów na godzinę, yy, a ten był szybszy, więc myślę, że jakieś, jakieś dziewiętnaście dwadzieścia na godzinę, a jeśli chcemy jeszcze popedałować i go przyspieszyć, no to da radę szybciej. I co najważniejsze, też ma przerzutki i hamulce tarczowe. Przedni i tylny hamulec jest tarczowy, więc hamuje całkiem żwawo. Przerzutki działają, ale jak się pedałuje, jak się nie pedałuje, to nie trzeba. Jeżdżę sobie właśnie po gliwickiej nowej obwodnicy, która już niebawem zostanie otwarta. To też fajna informacja dla wszystkich gliwicjuszy. Bardzo fajna inwestycja. Rower posiada też przednią lampę włączaną przyciskiem. Tutaj sobie włączamy sobie tą lampę przyciskiem i tylna lampa też była w zestawie włożona, ale tylna lampa to jest tylko taka na bateryjki, którą powiedzmy mamy z tyłu na, na krzesełku i możemy ją włączyć albo wyłączyć, więc jest spoko, ale to jest tylko taka doraźna. A obwodnica, jak już wam mówię, to zostanie otwarta szesnastego marca. Jest naprawdę prawie że dokończona. Myślę, że ułatwi podróżowanie wielu osobom, które tutaj gdzieś w okolicach ulicy Daszyńskiego, Ostropy, czy nawet ulicy Rybnickiej, no bo będzie łączyła dość spory kawałek Gliwic, więc Fajna inwestycja w Gliwicach, dużo się dzieje, dużo się zmienia. Jak ktoś jest z Gliwic, no to wiecie, że dużo się zmienia. A jak ktoś jest z Gliwic, to też wie, że otwieramy nowy lokal w Gliwicach na ulicy Raciborskiej pięć. Nie będzie to burgerownia, będzie to lokal pod szyldem Hubs, ale będą tam inne dania. Jakie? No, o tym możecie usłyszeć więcej na naszym kanale Tata Vlog, bo tam już o tym wspominaliśmy. O tym rowerze to miał być taki pierwszy wiosenny vlog. Zaczyna się marzec, ale z wiosną to jeszcze nie ma nic wspólnego. Jest tak zimno i tak piździ, że niesympatycznie, ale no też jest godzina już prawie że osiemnasta, więc można to wybaczyć. W sumie był luty, a było piętnaście stopni, więc o osiemnastej w marcu no może być zimno. W każdym bądź razie e, czekamy na tą wiosnę. Będzie duża seria z przygotowywania ogrodu e, do wiosny. Będzie duża seria z zrobienia nowego ogrodu, bo dowiecie się więcej już niebawem, bo wydzierżawiłem fajną działkę niedaleko, <laughs> niedaleko domu, bardzo blisko domu, więc będziemy na tej działce coś sadzić i legalizować. Tu jeszcze foliki nie zdjąłem z lampki, mogę to zrobić przy was, choć nie wiem czy... Oj, zmarzły mi teraz, zmarzły mi teraz ręce i jest to ciężkie do zrobienia, ale folijka. Ludzie mówią, że to jest jedna z bardziej ekscytujących rzeczy, ściąganie właśnie folii z telefonu i tym podobne. No to ściągnęliśmy z tej lampki. A i tu jeszcze jest odblask, jest odblask, jest lampka. Rower się składa, co wam też mogę, mogę pokazać, nie mogę, no ale jedną ręką może ciężko. Składa. Proszę bardzo. I już można złożyć, rozłożyć dosłownie jedną ręką. Z takich ciekawostek, tu mam akumulator, tu można go sobie odpiąć i wyjąć lub zapiąć i zostawić. Hamulce tarczowe, tak jak mówiłem, przerzutki, pedałki też chyba są tak składane, jeśli byśmy chcieli. No i tak to mniej więcej wszystko wygląda, bardzo fajne, jeśli chodzi o jazdę taką po mieście. Przerzuteczki tutaj schowane. Proszę, elegancki, ładny, gustowny. Podsumowując ten odcinek o rowerze i jeszcze nawiązując do naszego ogrodu, bo właśnie się w nim znalazłem, to sporo pytań pod odcinkami sprzed roku pojawia się na przykład na temat naszego tarasu. Też na te pytania będę starał się odpowiedzieć w kolejnych materiałach dotyczących to, co wcześniej mówiłem, wiosennych porządków w ogrodzie i ogrodu, więc no, omówimy ten taras. Teraz jest troszkę z piasku, ale jak widać mocno się nadal trzyma po tym roku. I co zauważyłem, wiosna pełną parą idzie. Zobaczcie tutaj pączki.
Proszę bardzo. No przepięknie, przepięknie to wszystko tutaj się roz, rozjaśnia, rozkwita. O, tam boróweczka tak samo. A, a podsumowując tą całą informację o rowerze, to rower kosztuje około osiemset euro, w zależności od tego, w jakim czasie go kupujemy, bo tak jak to wiadomo ze sprowadzaniem powiedzmy sprzętów z zagranicy jest, czy kupowaniem w zagranicznych sklepach, że te ceny się różnią w zależności od jakichś super promo, małych promo, minus dwadzieścia, minus sześćdziesiąt, minus dziesięć, więc te ceny oscylują około osiemset euro. Bateria jest wyjmowana, tak jak Wam pokazywałem, na ten kluczyk. Hamulce tarczowe, Shimano, Shimano przerzutki siedmiostopniowe. No więc czy warto, to musicie ocenić sami po obejrzeniu tego materiału. Ja jestem zadowolony, jeśli chodzi o taki rowerek miejski, to naprawdę na duży plus. Justynka jeździła, a za chwilkę też, o i sąsiedzi jeździli <laughs> i też polecali, mówią, o ja cię, nie wiedzieliśmy, że to tak fajnie szybko jeździ. A za chwilkę pogoda wyszła, mamy niedzielę, więc jedziemy też popodróżować po naszych gliwickich nowościach inwestycyjnych, czyli jakieś ostropy, jakieś obwodnice. Zrobili nam teraz też ten betonowy zbiornik wodny. Jedziemy go zobaczyć, więc miłej niedzieli, miłego weekendu, miłego tygodnia, a my ruszamy dalej. Do zobaczenia.